<clears throat> Hej, to co widzicie tu przed sobą, to jest ponton. I ten ponton, słuchajcie, właśnie wyjąłem z folii, z paczki, był dokładnie opakowany. Przyszedł od kuriera. Jest to model Bark B trzysta N, czyli trzymetrowa łódź gumowa. Podobno super na ryby. Kupiłem z Wiktorem. No i słuchajcie, e, zobaczymy, ile zajmie taki typowy unboxing i montaż tego. Mówią, że jak zabierzesz to na ryby, to w bardzo szybki sposób na brzegu e, pompujesz, montujesz, wszystko fajnie. Zobaczymy, jak to jest w praktyce. Ile mi to zajmie. Jestem totalnym laikiem, nigdy nie montowałem tego typu pontonów, nigdy też nie pompowałem tego. Także nigdy nie używałem, nie wiem, zaczynam teraz, zobaczymy, ile dla laika zajmie yy, składanie pontonu Bark B trzysta N. Zaczynamy. To jest pompka. Była na górze. Tutaj ją można, o. Myślę, że jest dosyć skuteczna. Przynajmniej wymiarami, tak mi się wydaje. Zaraz zobaczymy, jak to działa. Otwieramy, zobaczymy, co jest w środku. Dobra, są wiosła. Ładnie, ładnie zmontowane, złożone w folii, zapakowane. Czekajcie, co tu jest? To są deseczki siedziska. A tutaj mamy podłogę. Wszystko to jest bardzo ciężkie, ale całość podobno waży dwadzieścia jeden kilo. Ja jestem w stanie tą torbę unieść, także nie jest tak źle. Dobra, odejmujemy. Co to jest? Jakiś zawór. A, zestaw. To jest zestaw naprawczy, słuchajcie. To jest zestaw naprawczy. Tu jest łatka. Może jeszcze tylko to się otworzyło, może jeszcze klej gdzieś znajdziemy w środku. O, jest, słuchajcie, jest klej. Czyli mamy klej, mamy łatkę. Mam nadzieję, że nie trzeba będzie tego używać na wodzie, jak się przebije albo coś. No ale lepiej wozić to ze sobą. Dobra, otwieramy. Wyjmujemy z torby. Jest zapakowany w folię termokurczliwą. Już ją zrywam, żeby wam pokazać.
Dobra. Jest, słuchajcie, zacząłem to, o, zacząłem to robić dokładnie za piętnaście czwarta. Widzicie, za piętnaście czwarta. Zobaczymy, ile to zajmie. Ech, dobra, za piętnaście czwarta. Załóżmy, że nad wodę, jestem nad wodą. No. Nad wodą nie będę musiał zdejmować tej folii, ale to małe piwo. Dobra. Ściągam folię. Okej. Czyli tak, trzy metry. Dobra, w tą stronę. W tą stronę idziemy. Okej. Jest, tu jest przód. Tutaj tył. Czekajcie, zrobię trochę światła, żeby lepiej było widać. Okej. No i dobra, gdzie jest zawór? Pytanie też jest zasadnicze, kiedy podłogę się montuje. Później, czy najpierw? Na pewno trochę trzeba napompować, bo zazwyczaj z tego co pamiętam o pontonach, to jest tak, że najpierw, najpierw należy trochę podpompować, a później dopiero, e, a później dopiero e, trzeba e, wkładać podłogę. Nie wiem w ogóle. Pięknie. Słuchajcie, podłoga wchodzi w takie szlufki na dole pontonu. Pokażę wam. O, są takie szlufeczki. E, o, takie. I w to wchodzi podłoga. Ok, wchodzi wach. Podłoga jest. Spokojnie. Dobra, teraz na sto procent można brać się do pompowania tego. W ogóle nie wiem, gdzie jest instrukcja obsługi i papiery. Coś czuję, że trochę z tym będzie zabawy. Okej. Już, pompujemy. Okej. Staram się to robić szybko, żeby to była najazdka jak na łowisku.
Już, pompujemy drugą. Ok. Jest. Pięknie, dobra. Słuchajcie. Jest chwilowo dwanaście po czwartej z tymi wszystkimi błędami. Robię dalej. Jeszcze nie minęło pół godziny. Także jak na totalnego laika, może nie jest tak źle. Działamy. Będziemy sobie na tym siedzieć i łowić. Mam nadzieję, że na tej podłodze normalnie można stać i łowić. Z tego co wiem, można. Dobra, ale to nie wszystko. Co to jest, jak działa ten element? Nie mam zielonego pojęcia. A, już rozumiem. Dobra. Już wam pokażę. To tutaj się wkłada. E, obwiązuje się, obwiązuje się, słuchajcie, e, linką. Te elementy tu wychodzą, pokażę wam to z bliska. O, zobaczcie. To się wkłada tak. To przechodzi z dwóch stron. Obwiązuje się to linką i mamy mocowanie, mamy mocowanie do silnika. Także fajnie, wszystko super. Bardzo mnie to cieszy, ale ja na razie tego nie będę potrzebował, bo nie potrzebuję silnika. Odstawiam. Ok. I rozkładamy wiosełka. Zobaczcie. Robię unpacking wioseł. Wiosła są jednoczęściowe. Podoba mi się to bardzo. Nie lubię wioseł dwuczęściowych. No, zobaczmy. Jednoczęściowe, z klipsem wciskanym. O tak. Bardzo dobrze. I drugie wiosełko. Jednoczęściowe, z klipsem wciskanym. Ok. No i co? No i tyle. Że wiosła teraz na dulki.
Gotowy. Ile? Słuchajcie, można śmiało powiedzieć. Jest piętnaście po. Pół godziny zajęło nam montaż tego, zajął nam montaż tego, tego pontonu, rozłożenie go, ale mnie, totalnemu laikowi, który w ogóle nawet nie wiedział, jak się wkłada podłogę, jak się pompuje i tak dalej. Pół godziny. Myślę, że jestem w stanie zmniejszyć ten czas bez rozpakowywania, bez odfoliowywania, yy, do jakichś na pewno dwudziestu minut, jak nie do piętnastu. Yy, Także nie jest to długie, nie jest to trudne. Fajny ponton. Myślę, że posłuży. Za osiem dni mamy wodowanie i będziemy łowić z niego szczupaki. Także zobaczymy. A na razie idę znaleźć instrukcję obsługi, której niestety wcześniej nie widziałem. Paragon i jakieś, jakąś homologację, bo trzeba będzie ten ponton zarejestrować. Trzymajcie się.